Witamy na naszym kanale. Obejrzyjmy super śmieszny i zabawny filmik. Nie pożałujesz, bo mamy nowy challenge. Guma balonowa versus czekoladowe jedzenie. Sprawdźmy czym prędzej, co macie pod kloszami. Emma, podnoś. Wow, tort z gumą Hubba Bubba. Super. Ta kulka jest przepyszna. Zaraz ją całą zjem. O, Marie, Marie, patrz. Zaraz nadmucham super dużego balona. Ech, fajnie. Stój, podnoś swój klosz. Wow, to prawdziwy tort czekoladowy. Rewelacja. Emma, odkrojmy sobie po kawałku. Pewnie, z przyjemnością. Mój tort w środku też jest czekoladowy. Bardzo dobry. Nieźle, ale różowy środek. Ciekawe, czy w środku też jest z gumy. Wow, mogę nadmuchiwać balony. To jest takie pyszne. I mam tyle gumy w ustach. Bardzo mi smakuje. Emma, mam pomysł. Wymieńmy się torcikami. Zastanowię się. Nie, nie chcę czekoladowego. Wolę gumę do żucia. Chyba wiem, jak dać nauczkę tej wredocie. Bierzemy spinkę i przebijamy jej wielkiego balona. Bum! O nie, jestem cała w gumie. Trzymaj się, Marie. Zaraz ci pokażę. Chciałaś spróbować mojego tortu? To łap. Jak mogłaś? Ja też tak mogę. Marie! Pobrudziłaś mnie i za to dostanie ci się podwójnie, zrozumiano? Tak w ogóle to ty pierwsza zaczęłaś. Dziewczyny, no co wy? Wydaje mi się, że musicie ochłonąć. Ojej, wyglądacie obie dość apetycznie. Jesteście całe w torcie, ale to było całkiem zabawne. Lecimy dalej? Zagrajmy o to, kto będzie pierwszy. Wygrałam, zaraz zobaczymy. Wow, całe wiaderko Hubby Bubby. Wygląda ciekawie. Niezłe, w dotyku przypomina slajma. W smaku jest rewelacyjna. Mniam, mniam. O nie, Emma, utknęłam. Pomóż mi. Co za koszmar, zaraz, zaraz cię wyciągnę. Aj! Ała, upadek nie był przyjemny. Fu, jestem cała w gumie, ale jest taka dobra. Przepyszna. Emma, przestań się śmiać. Zobaczmy lepiej, co dostałaś. Wow, to całe wiadro Nutelli. Coś pięknego. Nigdy wcześniej nie jadłam Nutelli chochlą. To takie fajne. Jest taka dobra, że im więcej jesz, tym bardziej masz na nią ochotę. Po co mi chochla? Wypiję całą Nutellę. O nie! Wiadro jest takie ciężkie, cała się oblałam. O matko, nic nie widzę. Ale jesteśmy umorusane. Nieźle. O tak, przytulaski.
Nowe klosze i co tam jest? Marie dostała fontannę z gumą do żucia, a Emma z czekoladą. To co, próbujmy jak najszybciej. To jest takie dobre i mogę nadmuchać balona. Ale fajnie. Chcę więcej. Teraz ja spróbuję swojej czekoladowej fontanny. O tak, też jest przepyszna. Przybij piątkę, Marie. O, wpadłam na genialny pomysł. Najpierw muszę nadmuchać balona za pomocą słomki. Co to takiego? To wygląda dziwnie. Poczekaj trochę. Teraz mogę zrobić z tego balonika z gumy dowolną zabawkę. Wow, nieźle. Jaki słodki piesek ci wyszedł. Ech, a ja tak nie mogę. Ale wpadłam na inny świetny pomysł. Nie mogę nadmuchać balona, ale na pewno mogę zamrozić czekoladę. Muszę tylko nabrać trochę czekolady do słomki i narysować rysunek. Marie, patrz, jaki uroczy kotek mi wyszedł. Tak, bardzo apetyczny. O nie, Marie, tobie nie wolno go jeść. Jest tylko dla mnie. To jest pyszne. Moja przyjaciółka jest taka zachłanna. Ale przyszedł mi do głowy inny pomysł. Mogę wypić jej czekoladę przez słomkę z drugiej strony fontanny. O tak, Emma nic nie widzi. Pyszne. Gdzie się podziała moja czekolada? Skończyła się. Marie, jak ci nie wstyd. To nie byłam ja. W takim razie wypiję twoją fontannę. O nie, nie ma mowy. Hej, wszystko wylałaś. Ech, dziewczyny, rozlałyście gumę i zepsułyście fontannę. Dobrze, tylko się nie kłóćcie. Znów się pobrudziłam. Ja też. Ale to było śmieszne. Szybciej, podnoście. Zróbcie to jednocześnie. Wow, dostałyście coś interesującego. Zacznijmy od Marii. Dostałam czekoladową butelkę Coca-Coli. Pachnie wspaniale. A w smaku jest przepyszna. Wow, Emma, patrz! Auć, ostrożnie. Patrz, w środku są Skittlesy. Są takie apetyczne. O nie, Emma, nie zamierzam się dzielić. O tak, są niesamowite. I jeszcze butelka jest z czekolady. Podzielisz się czekoladą ze swoją najlepszą przyjaciółką? Hurra! Jaka dobra! Może dasz mi też trochę Skittlesów? Proszę! Auć! Nie prosiłam o etykietkę. Dobra, spróbuję smakołyku, który dostałam. Wow, to honey jelly! Te gumy są przepyszne. Marie, patrz, udało mi się nadmuchać balona. Zawiążę go wstążką, żeby nie zeszło powietrze. Mam teraz ładny różowy balon. Mam świetny pomysł. Przywiążę balona do krzesła i zrobię jeszcze więcej takich samych.
Żujemy. Nadmuchujemy. Zawiązujemy. I przywiązujemy do krzesła. Im więcej balonów, tym robi się piękniej i weselej. Świetnie! Ojej, co się dzieje? Marie, obudź się, ja odlatuję! O nie, co robić? Jestem już tak daleko od domu. Spójrzmy na nowe smakołyki. Wow, Marie ma całą maszynę z gumą, a Emma ma maszynę z cukierkami. Kto zacznie? Emma chce być pierwsza. Zaczynamy. Żeby uruchomić maszynę, potrzebuję monety. Wrzucamy ją do maszyny i wyciągamy batonika. Tak. O tak, Mars, chodź do mnie, chodź. O tak, udało się. Wyciągnęłam mini Marsa. Muszę go spróbować. Ale pyszny. Dobrze, że mam więcej monet. Mogę wyciągnąć więcej pysznych batoników czekoladowych. Hurra, kolejny batonik. Tym razem to pyszny Milky Way. O tak, Bounty, uwielbiam. A teraz mam od razu 4 batoniki. Co, już wszystko zjadłam? Marie, teraz ty. Nareszcie. Hej, a czemu maszyna nie chce wydać mi gumy? A, jasne, tu też są potrzebne monety. Ale mam puste kieszenie. O, właśnie, przecież mogę pożyczyć monety od mojej ukochanej przyjaciółki. Jasne, Marie, już. Ojej, czy wrzuciłam wszystkie do maszyny z batonikami? Na to wygląda. I jak mam wyciągnąć gumę?
Bingo!
Wiecie co? Mam pewien pomysł. Mogę po prostu rozbić automat. Tak, to bułka z masłem. I mam całą gumę.
Okay.
Jaka pyszna. A teraz nadmucham balona. Wow, Emma, zobacz jaki kolorowy. Oj. Oh my God. Marie, przez ciebie znów jesteśmy całe w gumie. Fuj, okropne. Nie planowałam tego. Nie trzeba było nadmuchiwać takiego wielkiego balona. Czas sprawdzić, co jest pod kloszami. Wow, jakie fajne misie. Emmy są zrobione z gumy, a Marie z czekolady. Jaki śmieszny. Faktycznie zabawny. Proponuję pojedynek. Kto pierwszy zje wszystko, ten wygrywa. 3, 2, 1, start. Wow, mogę nawet równocześnie nadmuchiwać balony. Za to mój czekoladowy miś jest niesamowicie pyszny. O nie, mój do żucia jest o wiele smaczniejszy. Póki tak gadasz, to ja już prawie wszystko zjadłam. Został mi tylko kawałek. O nie, muszę przyspieszyć. Hurra, wygrałam. Jestem tu największym żarłokiem. Ja też już wszystko zjadłam, ale nie mogę tego przełknąć. Marie, pomóż mi. Marie, potrzebuję twojej pomocy. Za dużo gumy. Zakleja mi usta. O, mam pomysł. Myślę, że przepychacz nam pomoże. Ciągniemy, ciągniemy. Gotowe. Wow, ale usta. Mam nadzieję, że to nie na zawsze. Nie mogę, wyglądasz jak kaczka.
Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału. Wtedy na pewno nie przegapisz naszych nowych śmiesznych filmików. Do zobaczenia wkrótce!